Marcel Filipowicz, zawodnik drużyny z Piotrkowa. Panie Marcelu, dziwna ta liga. Wygrywacie z Zabrzem, kilka dni później baty, tak to nazwijmy, w Tarnowie.
No tak, tak, nie ma co ukrywać, że z Zabrzem zagraliśmy chyba jeden z lepszych meczów w tym sezonie. A w tym meczu to był chyba jeden z najgorszych naszych, jak nie najgorszy. Ciężko mi coś powiedzieć.
Trener powiedział przed chwilą, że zostaliście w autobusie.
No tak, tak, na pewno gdzieś tam na początku ciężko nam było w to wejść, później coraz większa przewaga gospodarzy i trudno nam było już wrócić do tego meczu przy takiej przewadze.
Ale to wszystko świadczy o tym, jak ciekawa i wyrównana jest ta liga, prawda?
No tak, tak, na pewno w tym roku bardzo dużo drużyn gra cały czas na tym samym poziomie, cały czas zdobywają punkty i wydaje mi się, że to jest jeden z ciekawszych takich sezonów pod tym względem. Dla kibiców wiadomo, fajnie, a my musimy walczyć dalej.